Przechodząc do mojej kontuzji, generalnie, dobra, może zacznę, zacznę od początku całą historię. Co się wydarzyło? Tydzień temu we wtorek e, robiłam sobie sparring z Tomkiem. To w ogóle jest ciekawe właśnie, bo do tej kontuzji doszło tak, e, że na sparingu wyprowadziłam sobie sierpa na Tomka. Mm, no i on nie obronił, doszedł do jego głowy ten sierp, no i doszedł ten sierp, uderzył go, no i słyszę takie krz, że coś w tym palcu się wydarzyło. No i od razu zaczął mi pu- puchnąć. No, bardzo mnie bolało, ale pomyślałam sobie, dobra, to chyba jest wybity po prostu, bo już parę razy zdarzyło mi się właśnie na treningach wybić palec i mówię, dobra, chyba wybity, chyba nie jest to big deal i mówię, tam parę dni sobie zrobię lżejsze treningi, przejdzie. No i tak jak mówię, to było tydzień temu we wtorek. W ten wtorek stwierdziłam, że minął już tydzień i w sumie ten ból mi nie za bardzo schodzi, więc stwierdziłam, że wybiorę się do profesjonalisty, żeby mi to prześwietlił i zobaczył generalnie, co tam się wydarzyło. No i właśnie, wczoraj byłam na rentgenie i okazało się, że no jest ułamana kość. Jest ułamana kość, no i pan doktor powiedział mi, że prawdopodobnie trzeba będzie to robić operacyjnie, bo wygląda to tak, że po prostu odpadł kawałek kości. Ja zresztą na Instagramie wstawiałam tam to wideo.
Widziałem, widziałem, tak, tak, tak.
Jakby ktoś chciał zobaczyć, to też podpiłam relację właśnie na Instagramie.
Jakby element oderwał się od puzla, nie?
Tak, po prostu element, nieduży element, tak, taki maleńki dosłownie. I to właśnie wydaje się, że to nie jest duży problem, no ale pan doktor tak poważnie do tego podszedł i mówi, że generalnie to jest poważna sprawa i w ogóle dosyć częsta kontuzja gdzieś tam u, u sportowców. A i powiedział, że prawdopodobnie trzeba będzie to robić operacyjnie. No więc ja się już nastawiłam, że dobra, wyjdę do tej walki z kontuzją, jak i tak trzeba to robić operacyjnie, to wyjdę do walki i po walce po prostu zrobię tę operację. Ale pan powiedział, żeby zrobić U S G, bo dużo zależy od tego, jak ułożone są więzadła.
Mhm, mhm.
No i dzisiaj byłam na U S G, okazało się, że więzadła są ułożone dobrze, że one są ułożone poprawnie i że ta kość już nawet zaczęła się powoli zrastać, że te więzadła ją tam trzymają i że generalnie wygląda to dobrze i że około cztery sześć tygodni i to powinno mi się samo zaleczyć. No ale powiedział też, że jeśli będę chciała wyjść do walki, no to tak na dziewięćdziesiąt pięć procent mniej więcej tą rękę sobie po prostu uszkodzę, zerwę sobie te więzadła, no i trzeba będzie to wtedy robić na pewno operacyjnie, z czego no koszt takiej operacji też nie jest mały, no i czas rehabilitacji później też nie jest mały. Także mm, jutro jeszcze mam konsultację taką e, oficjalną z doktorem, który mnie prowadzi właśnie w sprawie tej ręki, no i tam już podejmiemy gdzieś tam szczegóły. On mi powie dokładnie co i jak, jakie są opcje generalnie, jakie jest ryzyko, jakie są opcje. No ale z tego co słyszę, no to faktycznie <clears throat> byłam u dwóch lekarzy i oby, obydwaj podchodzą do tego poważnie, na zasadzie, że no, wygląda na, nie, ma, na małą kontuzję, ale jest bardzo poważna, nawet może Nawet może spowodować to, że gdzieś tam do końca życia ten uraz pozostanie, jeśli to się źle zagoi i może być po prostu problem z chwytem. Czyli, że nie wiem, będę miała problem do, docisnąć ręki.
No w przypadku chyba twojego, twojego życia, gdzie e, ty też lubisz podnosić ciężary, to jest...
No dla mnie to jest bardzo ważne, nie? Żeby ta ręka była sprawna. No jeszcze to jest prawa, czyli moja dominująca ręka, więc tym bardziej.
Okej.
Także to jest e, ciężka zagwozdka teraz, no ale no na dniach się pewnie okaże więcej.
Na, okej. Na, na obecny moment jeszcze nie podejmujesz e, decyzji.
Nie, w sensie no ja bym bardzo chciała wyjść naprawdę, bo szkoda mi przede wszystkim czasu, który poświęciłam i zaangażowania, które włożyłam. No szkoda mi tych ostatnich miesięcy, żeby to poszło na marne, no ale z drugiej strony staram się myśleć racjonalnie. Wiesz, no to też nie jest tak, że to nagle przepada, tylko można to gdzieś tam w czasie odłożyć, jak nie z Laluną, to, to z kimś innym, a jednak no zdrowie jest najważniejsze, nie?
No e, tutaj...
Znaczy, ja ci powiem od razu, że jeżeli do tej walki nie dojdzie, to ode mnie szansy takiej normalnej już nie dostaniesz. Tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie byłoby na moich warunkach.
No nie zależy mi na tym akurat.
A myślę, że widzowie na pewno chcą tej walki.
No pewnie chcą, a co to znaczy twoje warunki?
No zobaczymy, jeżeli się nie zgodzisz, to wtedy się dowiesz, nie? Czy mam od razu wywalać na zewnątrz.
No, znaczy no wiesz, jeżeli ma, masz...
Na razie musimy się dowiedzieć, bo, na, bo takie, wiesz, przeciąganie tego wszystkiego. Dzisiaj miała być decyzja, nagle mówisz, że znowu jutro. To też jest na moją niekorzyść.
A kto ci powiedział, że dzisiaj ma być de- decyzja?
No tak mi powiedzieli, że ona dzisiaj przedstawi.
No, no ja, ja nie, ja tak nie mówiłam. Ja, przy, ja nie, że przedstawię więcej o kontuzji, ale konsultację mam jutro oficjalną.
Nie, nie, na twoim story też napisałaś. No było, że dzisiaj idziesz do lekarza.
Bo dzisiaj byłam na U S G.
I co?
No i powiedziałam, co wyszło na U S G.
I jutro będzie decyzja, tak? A jutro powiesz, że za tydzień, bo przecież jest konferencja.
I jutro ma... Nie, jutro mam, jutro mam, w sensie to, to nie zależy ode mnie, kiedy oficjalna, wiesz, oficjalna wersja wyjdzie, bo ja też jestem w, w kontakcie z Fame'em, jeśli chodzi o ujawnianie jakichś tam informacji, więc to nie zależy ode mnie.
No to na pewno.